Uszy nie mogą... <grymne> <U> uszy nie mogą... patrz to fajne! <grymne> mogą patrzeć! To są rzeczy, które kurwa nie chciałbym widzieć! Tak samo uszy mają źle! Tak są rzeczy, których nie chcę. Niczyk nie mówi takie... mają fajnie, mogą patrzeć w górę, dół na prawą, mogą też nic nie wyjeść! Uszy? Uszy mogą tylko słyszeć, wszystko! I nie mogą się zamknąć! A żałuję, bo o